Siemaneczko, z tej strony sheewood i witam was w kolejnym odcinku z gry Hearthstone Ustawki. E, jak widzicie, gramy już na nowym patchu. E, była aktualizacja e, w sumie chyba wczoraj, tak mi się wydaje. E, już usunięto z Hearthstone zlecenia, z zadanka, e, z czego zdążyłem się zorientować. I dodano stronników, więc jest nowa mechanika. Przy okazji tutaj za nam-, namową kolegi z pracy e, zainstalowałem sobie e, Deck Tracker. Myślałem, że on na ustawkach nie działa, e, ale jednak też tutaj się sprawdza. Dobra, zobaczmy, kogo my tutaj mamy. Mamy do wyboru zastąp kartę losowym stronnikiem z tego samego poziomu. Ta jedna zmiana zamiast kart to na poziomie wyższym o jeden. Ok, a tutaj zamień przyjaznego, niezłomnego stronnika na losowego stronnika z karczmy. Zagra stronnika, który został już przez ciebie zagrany w tej turze, daj twoim stronnikom statystyki równe twojemu poziomowi. Okej, nie wiem za bardzo oba, obie pasywki co robią. Zastąp kartę losowym stronnikiem z tego samego poziomu, a tam tajemna zmiana. Zamień się z kartą na poziom... Okej, dobra, czyli to może być fajne, bo jeżeli będziemy mieć szóstki, mamy szansę na siódemki. Eee, no, a co do Deck Trackera, to właśnie myślałem, że on działa tylko na... W ogóle nie wiedziałem, że on jeszcze istnieje, <laughs> bo kiedyś
Widzę, że wraca mój ulubiony dowódca.
dwa razy na turę.
Zaczynamy?
Na turę czy na grę? Na turę. Dwa razy na turę. Że na jedną turę taką u mnie, tak? Kurde. <laughs> Nie umiem interpretować działania karty. Dobra, na razie nie będę używał. Bo nie jest na grę, jest na turę. Raz na grę by było, dwa razy na turę, czyli mogę użyć. Aha, to jest... O nie, nie, to nie chciałem tak w takim razie. Dobra, wrzuciło mi.
Powodzenia w walce!
<laughs> Zapomniałem, że nie mam tej pasywki jeszcze, w sensie tego stronnika, który mi daje wyższy poziom, więc na ten wolę, na ten moment wolę poziom niższy. E, tak, no właśnie, a ten, ten tracker, no to oprócz tego właśnie, że monitoruje karty w deku, widzę, że na ustawkach nam tutaj daje szansę na wygrane, jakie tutaj, jak nam poszły ostatnie gierki.
Marnie ci poszło? Podnieś się po porażce i wracaj do gry.
E, dobra, zobaczmy tylko sobie, co ja sobie kupię. Czekaj, jeszcze raz, co my tutaj mamy? Mechy mamy, może pod mechy bym poszedł, <laughs> standardowo. A, i tutaj też możemy sprawdzić sobie buildy gotowe. Najbardziej polecane tutaj, tu albo tu. Oj, nie ma. Teraz takiego zaraz zobaczę. E, ale po co bym chciał iść? E, mamy tego demona, ten demon mnie mniej interesuje. Kupmy sobie na razie nieumarłego i kupmy sobie skill. E, dobra, i zakończymy turę. Tak, bo tutaj można patrzeć w proponowane deki.
Świetnie sobie radzisz.
Tylko wcześniej miałem tutaj podpisane jako tiery, a teraz widzę, że nie mam. Ale jak tutaj klikniemy, to właśnie mamy pokazane, o tutaj jest teraz co to jest A, to jest B, Ale coś nam tutaj posegregowało. I właśnie możemy zobaczyć sobie, spróbować kiedyś z tego pójść. Chociaż ja tak nie lubię też z gotowych decków korzystać, lubię sobie eksperymentować.
Nieźle sobie radzisz. Oby tak dalej.
Dałem pięć golda. I tutaj nie ma nic takiego, co mnie interesuje. Zrobimy sobie poziom, kupimy banana, odświeżymy. Z tego, dobra. Mamy mecha, który będzie działał z magnetyzmem. I pod niego już bym mógł iść. Mamy też demona. I dwa demony. W sumie to możemy zalokować. Nawet jeżeli nie chcę mieć pod demony, to bym sobie je kupił. I z- Okej. I czy tutaj mamy coś ciekawego pod demony? Na przykład możemy Demon's Damage. Tu nas nic nie interesuje, ale Demon's Shop Buff.
Tylko nie spoczywaj teraz na laurach.
No tutaj też są same wyższe poziomy, no, no nieważne. Może wyżej, na wyższym levelu nam się tutaj pojawią jakieś fajniejsze rzeczy. Nie wiem, czy to się aktualizuje podczas grania, czy się nie aktualizuje. To się dopiero okaże. No i mieliśmy sto procent na przegraną, to nawet nie było co liczyć na wygraną.
Witaj ponownie. Jak ci się wiedzie?
Jest jak jest. I co, kupimy sobie te dwa demony na pewno. A będą przyzywać chochliki. Mm. I chyba nie, chyba pójdę pod demony. To jak już przychodzą takie demony, niech będzie, że pójdziemy pod nie. Tak się zastanawiam, czy tego stronnika prze, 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 przemieniać. A, i znowu mi przyszedł e, powiadomienie, więc przepraszam. No tak, tutaj nie ma właśnie fajnych demonów z jedynek, co byśmy mogli dostać z dwójek. A, nie, to są jedynki już tu wszystkie. E, no z demonów nie ma fajnych jedynek, z dwójek. Mamy tego chochlika. To jest nawet spoko. To ja za tym też nie przepadam, więc raczej pójdziemy pod trzeci level karczmy i tam dopiero będziemy sobie e, odświeżać tych stronników.
Świetnie sobie radzisz.
No i sto procent przegrana? sto procent przegrana, już, już było to widać tutaj, jak to się prezentowało niestety. No tak, no i są, dużo biją, mało H P mają. Nic na to nie poradzimy. Barman Bob.
Mam tu dla ciebie prawdziwy gang świeżaków.
No i dobra, co my tutaj mamy? Nic ciekawego, więc level odświeżymy. No, mech fajny, ale co z tego? No tutaj bym mógł kupić tego.
Żeby, żeby wzmocnić sobie karty. Tylko musiałem sprzedać dwie karty. Tego nieumarłego i tego chochlika, żeby kupić jedną kartę. Ale w sumie zróbmy to. No, prawie kupiłbym źle.
Dobrze będzie zobaczyć ich wszystkich w akcji.
A i on losowo zjadł. cztery cztery. Jest spoko. No i dzięki temu też mamy mocniejszego tutaj chochlika, więc nie będę narzekał. I teoretycznie on nam już się nie przyda. Możemy spróbować sobie go przemienić.
Ciężko dziś dostać
A zobaczmy, co tu jeszcze przyjdzie. A, <laughs> wróciło nam do początku. Teraz będziemy mogli trójki sobie próbować przemienić.
Ciągle masz szansę.
Dostać okrętacza na przykład. Siódemek nam nie pokazuje niestety. Przegraliśmy nawet na gościa, który odpadł. To już jest słabe.
Witaj ponownie.
To jest bardzo słabe.
Jak ci się wiedzie?
E, tak, no tego, agon-, te, tego agonia, <laughs> tego sonika będę chciał. E, I on ma przyzwij dla demony z prowokacją. No i to jest fajne. E, I mamy pięć golda. Myślałem nad tym, żeby sprzedać, sprzedać postać i kupić tego, co? No i chyba tak zrobimy. Wiem, że teraz sobie nie użyję na nikim fajnym. No, nie użyję, ale będziemy mieć już kartę.
Żadna sztuczka.
Więc sobie ją zagrajmy.
To po prostu magia.
Temu mógłbym dać trochę H P-ków, tak się zastanawiam. Ale chyba nie, chyba nie chcemy na razie. No. I zobaczmy, co my tutaj mamy na... Ale te same statystyki miałem w tej książce, więc to jest takie już łatwiej, łatwiejsze do pokazania nawet wam, bo nie muszę ekranu zasłaniać. Bo na trójkach, jeżeli byśmy rolowali trójki, no to mamy tego Dziedzica Pustki, którego mógłbym chcieć. Improwizator taki, hmm, hmm, o, żongler dusz też bym bardzo chciał, tym bardziej, że mamy właśnie agonię. A na czwórkach, co by tutaj... O, tak, gdy przyjazd demon zadaje obrażenia. To też jest bardzo fajna karta.
Myślę, że masz spore szanse na wygraną.
Więc jego też byśmy chcieli szukać. I musimy pamiętać, że teraz będziemy musieli ro-, rolować trójki, żeby dostać czwórki na przykład, a czwórki, żeby piątki, nie? Żeby tu sobie mniej więcej to dobrze zaplanować. No i przegramy. Niestety. Ale w miarę spoko to wytradowaliśmy.
Pamiętaj, co się nie zabije, to cię wzmocni.
Dobra. Yy, I teraz tak, mamy poziom, e, tak, w stronniku możemy odświeżać, więc odświeżyłbym sobie na przykład tą trójkę. O, no i tego stronnika właśnie chcieliśmy, więc idealnie.
Wybrałbym dokładnie tak samo.
Przyjazny demon zadaje obrażenia, to trzeba pamiętać. I czy my na czwórce mamy coś jeszcze takiego tutaj przydatnego? To. Ale też na trójce mamy spoko stronnika do zgarnięcia, więc spróbujemy sobie trójkę jakąś znaleźć. I oczywiście to też jest fajna karta.
Przysięgam, to nie ja!
Yy, I okej, odkryjemy sobie. No to jest takie, takie żeby było. Spustuje nam się przynajmniej jeden stronnik, więc możemy sobie go zagrać oczywiście. Yy, tutaj, tutaj co? Możemy rzucić sobie plus dwa, plus dwa na kogoś. Ten będzie nam się stakował, więc na niego chyba szkoda marnować. Myślę, że tą prowokację sobie rzucimy. Zawsze to wytrzyma <laughs> może hit więcej czasami. E, tak, tu musimy pamiętać, że ona pożera na koniec tury, więc jakiś stronnik tutaj fajnie jak będzie, żeby miała się jak zboostować.
Jeszcze możesz to odkręcić.
No i popatrzymy. A, przerwało nam. Właśnie jak się dziwiłem, co się stało. <laughs> A nie, chyba nam wrócili do, do normy. A, nie wiem. No i tak, on się boostuje tylko jak zadajemy obrażenia, czyli jak oni tam mieli ta, tą boską tarczę, to wiadomo, że nam się nie zboostował. No i więcej, im więcej, więcej atakujemy, tym lepiej dla nas.
Twoi stronnicy pokazali, co potrafią.
Tego demona nie lubię za bardzo. Tą kartę mógłbym kupić, ale dobra, to zróbmy sobie, że zrobimy sobie tutaj e, trójkę jakąś. No dobra, zróbmy sobie też poziom, odświeżymy. Tak, tą kartę chcemy. E, Okej. Zobaczmy, co dostaniemy. Mamy teraz czwarty poziom, może jakaś piątka fajna się trafi ewentualnie. Nie. E, ta karta mnie korciła, żeby sobie e, poczekać. Tylko co? Nie no, tego demona nie potrzebujemy, bo wystawiłem sobie też tego demona od razu. Mm. Tak się zastanawiam, czy sobie blokować tutaj Katalię, ale chyba nie. Chyba odpuścimy. Tu są spoko stronnicy do pożarcia przez nich. W sensie mają sporo ataku, więc myślę, że tu możemy się zatrzymać. No, żeby ich tam nasze chochliki krętacze pożarły. Myślę, że to nam fajnie wyjdzie.
I zobaczymy, co będzie dalej.
Powodzenia w walce!
No i znowu poczta, przepraszam ponownie. A tam krążownik zadał obrażenia. Ja nie lubię krążownika. Lubię nim grać, ale nie lubię na niego grać. Niestety. Przez to nam się nie stakuje teraz ten <laughs> najważniejszy nasz e, stronnik. Jest jak jest. Okej, remis. Nie remis, przepraszam. Ale było nawet sto procent przegranej. Nie wiem, czy coś zaktualizowało w tle, ale dużo nie brakło, żeby wygrać. Znaczy wygrać, żeby zremisować. No, on miał najwięcej życia, więc go zdjęło niestety.
Witaj ponownie. Jak ci się wiedzie?
Mm-hmm. No tego mógłbym kupić. Tylko musiałem coś sprzedać. Nie mam miejsca. Więc sobie na razie odświeżę. Tu będziemy mieć złotego stronnika, więc fajnie.
To maleństwo jeszcze ci się przyda. Zobaczysz.
Zobaczmy, co dostaniemy z piątki. No, takie średnie bym powiedział. Mamy piątkę, możemy zamienić ją w szóstkę.
Nie mogłam cię uratować.
I możemy sobie jeszcze raz zamienić, zobaczymy, co dostaniemy. No, nic dla nas fajnego. No co, możemy sobie to kupić, odświeżymy. Oj, mamy tego stronnika. No ja bym go chciał wystawić i myślę, że sprzedamy nawet tą szóstkę kosztem tego.
Trzymaj się mocno i udawaj, że tak miało być.
A, niech będzie.
Pogrzebiemy cię!
Sobie zrobimy tak. Sobie zrobimy tak. Eee, nie ma tu jakichś fajnych stronników, więc odświeżę.
No śmiało, wynajmij sobie któregoś.
No i lepsi się nie trafili, no trudno. Ten przyzywa dwa chochliki. Więc myślę, że sobie zrobimy i tak w ten sposób te, te ataki. O, coś takiego. No, coś takiego. Bo liczymy, że ten będzie po prostu bombardował tutaj przeciwnika. Te tak się nie będą boostować, więc tylko mają zaatakować na początku tam w miarę mocno.
Nie mów innym, ale trzymam kciuki za ciebie.
W sumie tego zaklęcia mogę nie używać, bo walczymy na awkę akurat, więc on już nie będzie jakoś mocny. Mam sto procent wygrany, więc, więc fajnie. Tam się w miarę wyfarmimy.
Nieźle sobie radzisz.
No i dobra, mamy tego stronnika, którego chętnie kupimy.
Oby tak dalej.
Potrzebujemy trójek, czy musiałbym dwójki zamieniać? E, czy nie mamy żadnej piątki na razie. Czy jakieś piątki są fajne, które chcemy zbierać szybko? To jest fajne. To też jest fajne. Okej, no piątki są fajnymi demonami. Więc możemy sobie spróbować jakąś piątkę znaleźć. Dobra, to na razie nie.
Wynajmij rekruta, póki możesz.
Eee, te trójki tutaj, ale to, to czekamy. Dobra, przerwujmy jeszcze raz.
Wynajmij rekruta, póki możesz.
To mnie niezbyt interesuje. Tego mamy złotego. Ok, odświeżamy jeszcze raz. Tego mamy już. No i to jest spoko stronnik. Tylko że, no właśnie, nie mamy miejsca na niego. Więc sobie odświeżę jeszcze raz. I okej, mamy tego do kupienia. I na pewno sobie to zblokujemy.
Zadbam o to, żeby nigdzie się nie wybrali.
I spróbowałbym znaleźć trójkę, więc sobie odświeżymy to. No niestety, ale dobrze, niech on się zamieni, nie potrzebujemy go. Stronnicy w karczmie mają... Aha, bo to nam zje i tak. No dobra, to nie lokuję. To nie ma sen-, to nie ma sensu, bo oni nam zjedzą stronników. Więc to nam nic nie zmieni. Zastanawiam się nad sprzedaniem tego tak naprawdę. Dwa chochliki. Hmm. Czy to będzie lepsze? To jest ciężkie pytanie. Dobra, sprzedamy to. Wystawimy tutaj prowokację. Na razie. Hmm, możemy sobie to kupić. Zostawimy tych stronników. Przy okazji te się bardziej wyfarmią.
Świetnie sobie radzisz.
No i tu przegrana raczej. O, sto procent, ale jeszcze nie odpadniemy. Spoko jest, jak mówię, ten gorliwy piekło rąca się boostuje. Ale ma odrodzeń. Kurde. No nic, szkoda.
Popatrz no, jak się wszyscy tłuką.
Tłuką się, tłuką się. I co z tego? Okej, użyjemy sobie boosta od razu na stronnikach. siedem golda. Wiecie co? I tak chyba sobie zrobimy od razu tutaj level, żeby wystawić sobie kartę.
Żadna sztuczka. To po prostu magia.
No, nic ciekawego. I o dwa poziomy wyższe, czyli teraz możemy sobie szukać szóstek też łatwiej. Eee... Nie, to chciałem. Dobra. Eee, tak, eee, to jest co? To jest trójka. Dobra, poszukajmy tych trójek. Zamieńmy tego. No niestety nie ma. No, tutaj też nie ma. Odświeżmy sobie.
Wygląda na to, że możesz zdobyć trójkę.
No i tu byśmy mieli, tylko co z tego? Co z tego? <laughs> Ajajajajaj. Nie stać nas na, stać na, nie stać nas na nią. Ja bym sprzedał raz, dwa. Dobra, zróbmy tak.
Ze zgliszczy powstań!
Zrobimy sobie tak.
Przysięgam, to nie ja!
Ciemność się pogłębia.
Hmm.
Niech prowadzi mnie Fre.
Co mi się dodało? Otrzymujesz atak twojego stronnika najbardziej wysuniętego na lewo oraz zdrowie swojego stronnika.
Jeszcze możesz to odkręcić.
Hmm. Niefortunnie. No, przegrana sto procent, czyli odpadamy. Może mylą się te procenty, może udowodnimy, że jednak da się wygrać na <laughs> zero procent. Zobaczymy. No szkoda, nie zdążyłem tutaj sobie jakoś lepiej teamu zrobić. No dobra, przegramy na pewno. Niestety. Ach, i zostaniemy, no, daleko od naszego top cztery. <laughs> Ale piąte miejsce. Nie jest tragicznie, myślałem, że będzie szóste, więc do przeżycia. I co? I to wszystko w tym odcinku. Dzięki za uwagę. Zapraszam do komentowania, subskrybowania, lajkowania i widzimy się w kolejnym. Na razie.